Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Michał Ravik, Wortox, Don't Starve Together. Witam serdecznie, moi mili państwo. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Coś chciałem powiedzieć jakoś pięknie, ładnie i na temat. Dobra, w każdym razie, nieważne. Wróciłem sobie, tak jak też opisywałem, że tak właśnie zrobię i zrobiłem. Jesteśmy już na lądzie. To w ogóle zabiorę ze sobą, to mi się przyda. To mi się przyda tutaj, prawda, w bazie i sobie później doładujemy. No i gdzieś tam miałem popatrzeć, czy, prawda, jestem w stanie dowiedzieć się, w jaki sposób znaleźć wyspy. Znalazłem jakiś poradnik na YouTubie czy coś, jak to ich szukać, ale generalnie dowiedziałem się, że jest dosyć stary i prawdopodobnie nie działa. Ale może warto, chociaż nie, no bo według tego to tu powinna być właśnie wyspa. Bo to generalnie myczek jest taki, że się szuka takich ścięć perfidnych, no więc jakby tutaj mogłoby być takie trochę cholera wie gdzie. Dobra, myślę, że to możemy też wrzucić na jakieś sanity może tu zrobimy i przerzucimy resztę tutaj. Nie wiem po co na sanity, bo sporo go mamy, ale... Ale co mi tam, ale co mi tam. Czy ja bym chciał jakoś się uleczyć? Nie. Wolałbym wrzucić to tutaj i dorzucić na przykład beriski do mojej miski. Dlaczego by nie? No i jest pięknie, dobra. <clears throat> Co ja tutaj chciałem? Chciałem znowu wyruszyć, mamy 5 dni do końca, więc może kurde jakieś... Wiem co chciałem. Chciałem koniecznie, słuchajcie, zabrać ze sobą... A co ja chciałem zabrać ze sobą? Chciałem ze sobą zabrać... Mogę coś nowego. Ło, mogę wiosło, Driftwood Ore. Ja bym chciał te wiosło wziąć, zrobić. Chciałem zabrać ze sobą, słuchajcie, drewno właśnie, drewno, bo trochę mamy problemy z drewnem. Więc chciałem na szybkości tutaj pościnać drewno, drzewo pościnać, żeby mieć drewno, spoko, więc tak też zrobimy. Fajnie by też było w sumie, kurczę, wziąć jakieś deseczki. Ja nie wiem, czy mamy deski, ale coś mi świta, że ostatnio one jeszcze tutaj były. <clears throat> W każdym razie te deski ogarnąć i dzięki temu... Wziąłem to? Nie, nie wziąłem. I dzięki temu może by walnąć jakąś skrzynkę na łódce, to o te rzeczy by się tam zostawiło, takie, wiecie, pierdoły, które nam średnio są potrzebne tutaj, ale przydałyby się nam tam. No oczywiście desek standardowo nie ma. Świetnie. Bardzo się cieszę też, kurde, by się przydało może coś, żeby podreperować ten nasz beret. 87, to nie, to w sumie jeszcze trochę. Dobra, no a w międzyczasie oczywiście cały czas musimy mieć na uwadze to, że gdzieś tutaj całkiem niedługo wpadnie do nas zima i przyleci do nas, kurde, ten cycuch. Jeden wielki, zły, brzydki, niedobry. Dobra. Myślę, że nie ma co tutaj za bardzo, za dużo gadać. Słuchajcie, weźmy się za 97, to nie.
Cyk, tak w sumie to weźmy, rzućmy o tak, elo. I po prostu zabierzmy się za ścinanie drzew. <clears throat> Czyli tak, ścinamy sobie drzewka. Jeszcze zerkam gdzieś tutaj znowu na procesorek, ale póki co wydaje się być w porządku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mamy drzewka. Mieliśmy zabrać jakąś tam ewentualną szamkę, aczkolwiek to niewiele mi to dało. Lepsze wiosło zrobiliśmy. Tak patrzę na zapiski tak kątem oka i przy okazji zerkam, czy jakiś drzewec na mnie tu nie wyłazi. Mam jeszcze, że zima i że pułapki na cyca mamy robić. No ale to na luzie. To na luzie i pułapeczki na cyca. W ogóle niedługo ten <clears throat> Winter's Feast w Don't Starve. Ja pitole, nie mogę się doczekać. Jak mnie zawsze takie eventy rozwalają, a jakoś szczególnie te bożonarodzeniowe. No po prostu coś pięknego. Także liczę na to, że tutaj coś fajnego znowu się pojawi i wymyślą. Ale teraz też jak zacząłem tak się zastanawiać ostatnimi czasy, to kurde Felek, słuchajcie, tak doszedłem do wniosku, że całkiem dawno nie było jakiegoś Gorge'a, The Forge'a też jakoś tam w sumie ostatnimi czasy nie było. Także tak trochę, No tak troszkę, kurczę, Feluś. Dobra. Rzucimy sobie to tutaj na razie. To możemy w sumie wziąć, zrobić w ten sposób, rzucić tutaj i jeszcze coś tam sobie ściąć na szybkości. Lipa, nie mamy tutaj żadnego mięska, to może być troszkę delikatnie problematyczne, ale na luziku. Myślę, że trzeba zrobić jeszcze w ten sposób, że tutaj jeszcze łopatę, cyk, cyk, ok, tutaj zasadzimy te tutaj szyszunie. Szyszunia, ok, robimy w ten sposób, w ten, cyk, wow, oczywiście cyk, cyk i gdzieś tam, no, cyk, gdziekolwiek, come on, cyk. Dobra, zrobimy w taki sposób, że weźmiemy tutaj, słuchajcie, ze sobą weźmiemy jakieś tutaj ubranie ciepłe, na przykład to, ile to ma? 8%, no kurde felek, dobra. To jeszcze skoczymy szybko na pajęczarzy. Skoczymy szybko na pajęczarzy, nakopiemy im do dupy. Swoją drogą Chester mi wyleciał z ekwipunku, widzę. Standard. Trzeci poziom, no to kurde, tym bardziej dobrze. Nie mam A, mam tą taką kijową zbroję, dobra, może być. O Boże, albo i nie może być. Chodźcie.
No tak zupełnie serio to w sumie nie wiem, czy może być, okej. Okej, raz, dwa, trzy. Czy mi długo zajmie? Nie, niedługo mi zajmie. Wiecie co, ja robię tą inną zbroję. Fuck you. Come on, dobra, lecimy tak, robimy raz. Chyba dwóch potrzebuję, żeby machnąć zbroję, tak jest. Nie no, nie można z tamtą zbroją w ogóle funkcjonować, bez przesady. I od razu mięsko mamy, będziemy mieli też silk. Nie pamiętam, po co mi był ten silk potrzebny, ale już zaraz sobie... Oj, dostanę i dostanę po ryju. To nic, ale od tego już nie. 2, 3, ok, jest spoko. Nie pamiętam, po co mi ten silk. Przed chwilą coś z niego chciałem zrobić, ale wiem, dobra. Zestaw do szycia. Dostanę. Dobra, olać. Znaczy, jedyne, czego mi szkoda, to wytrzymałości tych przedmiotów, ale to w sumie nie powinien być duży problem. Chodź, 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 ziombel, chodź. Jest spoko, 19, tu weźmiemy, zrobimy w ten sposób i wypadnie jeden. Tak, jeden wypadł, cyk. Okej, dobra, no i tu już na luziku. Tu już na luziku rozwalamy kokon. Spoko, dobrze, fajnie. <clears throat> Let's have some fun. Spoko, spoko, dobrze wyszło. I pozbieramy to mięsko, będziemy mieli od razu szamę. Okej, dobra, tamten Spider Gland to w ogóle możemy go olać na razie. To było dobre miejsce w sumie na ten. Na kokon, więc jest spoczko. Dobra, robimy w ten sposób. Bierzemy tutaj oczywiście plecaczek. Oh boy, nie mam w co tego zabrać wszystkiego. Ja cię pierdzielę, no. Seriously? Wywalmy to wiosło. I tak nie mam gdzie zabrać, ale to nic. Pozbierajmy silk. Weźmy to, silk koniecznie. To weźmy, zbierzmy. Cyk. No to mogę się uleczyć w gruncie rzeczy. Bo zanim ja zrobię, tak generalnie to powinienem te maści robić leczące, ale tak mi się kuźwa nie chce. Może ja pitole. Dobra, jest git. To zabieramy ze sobą. Robimy szybko jakieś przybory do szycia. Weźmy, zbierzmy z 6 traw, żeby mieć pełny stack. A Chestera ja tutaj po prostu zostawiłem, z tego co pamiętam, bo i tak nie mógł ze mną na łódź wejść. O ile dobrze kombinuję. Cyk, cyk, cyk. Teraz dorzucamy beriski. Raz, dwa i trzy. Jest ok. Dorzućmy beriski do mojej miski. Spoko, tu gdzieś mam te ziutki i powinienem móc zrobić tutaj zestaw do szycia. Jeszcze dwa zęby. Na luzie. Dwa zęby to na chillu. Ok, i dwa zęby i teraz powinienem móc tak. I robimy cyk. Piękny zestaw do szycia, super. Co prawda przez to nie mam teraz znowu silku, ale to nic. Ale to nic, to oczywiście weźmiemy. Tutaj naprawimy. 58. Super, mamy 100%, wspaniale, to weźmiemy oczywiście ze sobą. To wywalimy. Teraz jeszcze tylko jedyne co to weźmiemy, naprawimy sobie to.
Cyk. 67. Uuu, i całość zużyję. Pozdro. No dobra, 87. Ale to mamy dwa berety, więc jest spoko. Zabierzmy tutaj to żarełko. Jest bardzo miło, fajnie i przyjemnie. Okej, no więc chyba wszystko mamy. To powywalajmy to, czego nie potrzebujemy. Tego nie potrzebujemy, bo mamy inną zbroję póki co. Okej. Nie mam co prawda Thermal Stone'a, ale to nic. Mamy... Trochę mamy, niewiele mamy tego drewna, ale zawsze coś. To jeszcze zróbmy tutaj taki myk, że weźmy sobie 8 tych. Kończą nam się nasiona. Ej, to nie jest nic fajnego. Zaraz w sumie i tak przyjdzie zima i na nic nam się nie przydadzą, ale still. To nie jest nic fajnego, a tam gdzieś kilka po drodze było. To nic, dobra. A kurde, tu jest, zobaczcie, tu jest cały czas coś do zrobienia, ja pitole. Teraz mamy berisy do zebrania. Jak zbierzemy berisy, to jakby jest jakaś tam minimalna szansa na to, że jeszcze one zdążą urosnąć, zanim ta taka zima złapie, taka zima zima. Okej, tutaj te też pozbierajmy, dlaczego by nie? To biegający indyk to tam już nie wylezie, już mi nie zeżre, ani my nie zbierzemy mięsa z niego. Dobra, weźmy stąd, tutaj jeszcze gdzieś były. Okej. Dobra, spoczko. Jeszcze tutaj. Dobra, jest git. No, nieźle. Ja pierniczę, no. W tej grze normalnie cały czas jest coś, co trzeba jeszcze zrobić, zanim się zrobi jakąś kolejną rzecz, jakiś kolejny krok. Jeszcze teraz powinienem skoczyć po nawóz i te wszystkie krzaki i tak też zrobię, ale chyba użyję teleportu już tym razem, żeby to tam nie było. Lećmy sobie o tak, cyk, dzień dobry, witam. Tylko to zabiorę. I tak naprawdę powinienem teraz biegać z tym spoko loko. Wrzućmy tu, berisy te przerzućmy tutaj. Co ja mówiłem, że jeszcze z tą zgnilizną. Ale ja mam tylko dwie? Czy ja tylko dwie Oh no, I'm hungry again. To nie ma większego znaczenia. To luz. No dobra, no to weźmy, ale ja miałem wrażenie, że ja tej zgnilizny miałem od zarąbania, ale to nic, dobrze. Czy ja już wszystko mam na pewno? Słuchajcie, powinienem mieć, powinno być ok. Weźmy te zęby tutaj, kurczę, tak, żeby no w razie czego, jak sobie przypłynę, to żeby nie przychodzić bezpośrednio przy Może w ogóle zróbmy tak, że skoczę. Nie, bez sensu. Wywalę je tu, albo nie, zostawię je w bazie, bo to bez sensu takie przenoszenie. Dobra, niech ja się chwilę zastanowię i zerknę na notatki. Szamkę jakąś tam pierwszą lepszą mam, lepsze wiosło mam, drewno mam, zima idzie, więc wzięliśmy coś na ogrzanie. Jest okej, lecimy, słuchajcie, lecimy i będziemy, nie wiem, no. Tak teoretycznie w tę stronę moglibyśmy płynąć, więc musielibyśmy opłynąć tutaj naszą łódeczką dookoła tego. Cyk, 2, 3. Z tego robimy skrzynię. Okej, tylko może jakiś inny skin.
Brutal na przykład. Ty brutalu! Weźmiemy, zrobimy tak i dzięki temu tutaj wrzucimy to na przykład. Takie coś tam, no nie wiem, albo coś tam ze sobą. Dobra, robimy w ten sposób. I ile nam tej nocy zostało? Niewiele, więc zrobimy tak. To zbieramy i teraz robimy tak, podnosimy. Co to się... Aha, kurde, wziąłem. Wyciągnąłem i podniosłem. Dobra, luz. Bierzemy wiosło i sobie odpływamy najpierw tutaj troszkę. Cyk. Ok, teraz w lewo. I spuścimy sobie żagiel pięknie. I tylko weźmiemy na lewo, na lewo, na lewo, na lewo pięknie. I powolutku płyniemy. Co prawda lądem pewnie byłoby szybciej, no ale to nic. Powoli. Powolutku, spokojniutku będzie dobrze. No chcielibyśmy znaleźć, kurde, tą wyspę, tą taką... No. Moon, Lunar, czy coś tam. Jakąś tą taką śmieszną, tą taką księżycową. Liczę tak trochę na to, nie wiem, nie znam się na tym, ale liczę trochę na to, że być może... Czy ja mogę, wait, czy ja mogę coś tutaj to wziąć na przykład? Ej, mogę i co to jest? Coś, co mogę zjeść. Okej. Spoko. O, tutaj będziemy, o tak, no, także jeszcze raz, co ja tam mówiłem? Że liczę na to, iż znajdziemy coś. Aha, tą wyspę właśnie, tą Lunar czy coś i że tam może będą, słuchajcie, te kamyki, te moonrocki. Bo tak to trochę nie wiem, gdzie ich szukać, bo jak ja mam tylko ten jeden kamienny biom, na którym, nie oszukujmy się, za dużo tego wszystkiego nie ma, tak trochę Lipton, no. No ale dobra, łyczek kawki. Tylko mam nadzieję, że nie wiem, że coś znajdziemy, bo jak to ma znowu cały odcinek mamy pływać, to pierdziele, będę musiał cięcia robić jakieś. A, łyczek kawki i były nasiona i mogłem wziąć, ale to nic. Dobra, w ogóle tutaj to możemy sobie... Okej, popłyniemy sobie w lewo, tu są nasze pajączki, w sumie to możemy im pomachać, słuchajcie. Uwaga. O, jest ten! Spoko. Te chcemy. Ahoj wam! Okej, dobra, dobra, dobra. O to będę chciał, jak najbardziej. Jak najbardziej ja to bym chciał, słuchajcie, to jest to. To jest to, dobra, super. Super, super. Za ster. Tak jest i trochę w górę, trochę w lewo, tak pod skosem, no i zobaczymy. No liczę na to, że dostaniemy się gdzieś do tej wyspy, ale jak patrzyłem na jakichś tam nagraniach, to ta wyspa wcale nie była jakoś daleko, także wcale nie trzeba, kurczę, do końca mapy odpływać, przynajmniej z tego co widziałem, żeby tam jakoś na tą wyspę tutaj wpaść, także no. Jedynym problemem może być to, że trzeba by było właśnie opłynąć wszędzie kuźwa dookoła. Co to jest?
Wow, to wygląda... O kuźwa. O nie! Słuchajcie, spindalamy stąd. Są jakieś korniki. O kurde. Spindalamy stąd. W dół. Czy tam, okej. O ja pitole, dobra. Wróć i teraz szybko. Tutaj. Repair leak. Raz. Dwa. Dwa. Trzy, czy tam... Ja pitole. Ło. Co to jest za gówno? Się nie zgadzam, kompletnie się nie zgadzam. Ja pitole. Co za bullshit, a ja myślę, o, wygląda jak jakaś morda z Hollow Knight, ale fajnie, to na pewno jakiś fajny mobek. Ja, i to jeszcze wiosło zmarnowałem, bo napindalałem to po gębach. O, żeż. Co za dziady. I najgorsze jest to, że ja nie mogę chyba teraz jakoś naprawić tego swojej łodzi tutaj, prawda? O, żeż. Ej, no ale dobra, no ale coś się zadziało przynajmniej. Tylko żeby to się nie skończyło moją śmiercią, bo ja już nie mam jak tutaj, prawda, wracać do żywych. Że wiązałoby się to z jakimś resetem. A niby można by było, ale po co? Myślę, że to w dobrej odległości tak płyniemy chyba. Okej, mamy patyczki, no i git. No i tak w sumie sobie płyńmy. Dobra, tu widzę są... W sumie to możemy tutaj już odbijać i to właśnie gdzieś tutaj, żeby przy tych kamieniach przepłynąć sobie delikatnie. No w razie czego, o właśnie, przepłyniemy tak. I też się zastanawiam, czy kuźwa nie wrócić do bazy po prostu i czy nie polecieć od bazy w drugą stronę, nie? Jak popłynęliśmy tu, to popłynąć tu teraz. Największe jaja będą, jak ta wyspa jest gdzieś tu. But still. Tu nie wiem, czy bym nie zerknął. Ale wtedy, kurde, znowu kolejny ten stawiać od zera. A gdzie przerzuci nas wormhole ten? To jest wormhole taki fioletowy. Gdzie mamy? Tutaj. A stąd to już w sumie prosta droga do domu, więc może i by tak zrobić, zostawić, kurde, w cholerę tę łódź, polecieć do domu. Wtedy w domu, wiadomo, przygotować się do jakiejś te tutaj w trakcie zimy do jakichś tam tych pseudo pierdół. Z drugiej strony, jak przyjdzie wiosna i będziemy próbowali wypłynąć we wiosnę, to nas na przykład deszcz żab zabije.
Cholera, tak źle i tak niedobrze. No dobra, okej. Płyniemy. Jezu, jak to się powoli płynie, tragedia. O, i mamy kolejny ten. Wspaniale. Cudownie, słuchajcie. Tylko też jest taki meczek, że tutaj rzucamy kotwicę. Zbieramy ten. Jest ok. Mamy bagna, jest wspaniale. Robimy tak, robimy kolejne wiosło. To lepsze. Podnosimy kotwicę. Palimy sobie tutaj, prawda, ognicho, bo zaraz będzie ciemno, zamknij się. Tutaj robimy w ten sposób. Jeszcze raz. To zabieramy. Ok, i sobie płyniemy tutaj w górę delikatnie. Delikatnie w górę i w sumie gdzieś tutaj będzie można zostawić tę, prawda, naszą łódź. Z tym, że mamy noc i ja nie bardzo miałbym ochotę teraz po nocy łazić po tym wszystkim. Szczególnie, że tutaj, kurczę, sporo jest różnego badziewia i wszystko nas chce i może zabić w bardzo łatwy sposób. Tutaj mamy kolejny ten. Driftwood Piece. Bardzo byśmy go chcieli, poproszę. Poproszę, poproszę. Ile mamy? Boże, 40 minut mamy nagrania. A nie mamy nic totalnie sensownego w tym materiale. No jakaś tragedia po prostu. Ewidentna. Dobra, ja myślę, że zrobimy tak. Ja myślę, że zrobimy w ten sposób, że ja tutaj zostawię tę łódź. Dziękuję. O, z wami się pożegnam, a będziemy latać po tych bagnach i po tutaj tym terenie. I wracać, myślę, powoli chyba do domku. Ewentualnie jak znajdę żarcie, to jeszcze tutaj zerkniemy i będziemy wtedy zawijać w kolejnym filmie. Taki plan. No i gdzieś tam kiedyś będziemy polować na tą wyspę, ale nie wiem gdzie i kiedy ją znajdziemy. Także tymczasem dziękuję pięknie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć i czołem do następnego razu. Wortox, pożegnaj się. No, pa pa. Cześć.